Władysław Stanisław Reymont, Komediantka. Odcinek dwudziesty szósty. Czyta Natalia Hodurek. Spojrzał przez dziurkę w kurtynie. W teatrze pełno, jak Boga kocham, a w garderobach nikogo. Potem krzyczą, że nie płacę. Panowie, na litość boską, ubierać się i zaczynać. Zaraz skończymy bank. Kilkunastu porozbieranych aktorów, w połowie nawet pocharakteryzowanych, ciągnęło małego sztosika. Jeden tylko Stanisławski siedział w kącie garderoby przed kawałkiem lusterka i robił twarz. Już trzeci raz ścierał sobie szminki ściereczką i charakteryzował się na nowo. Gimnastykował usta, ściągał brwi gniewnie, marszczył czoło, rzucał najrozmaitsze spojrzenia. Robił charakter i mruczał półgłosem przy każdej zmianie fizjognomii odpowiednie ustępy roli, rzucając tylko czasami w stronę grających dziesiątkę i dwa słowa. Czwórka. Dziesiątka. Publika awanturę robi, czas dzwonić i zaczynać, błagał Cabiński. Nie przeszkadzaj, dyrektor, niech czekają. Dycha, oczko. Sypać. Walet. Złocisz. Damusia w kierusiach. Pięć dytków. Gotowe, postaw dyrektor na Desdemonę. Stasował, zebrał, zapieczętował, trzepnął i zawołał. Gotowe, postaw dyrektor. Zdradzi, syknął Cabiński, rzucając monetę srebrną na kartę. A tak to cię nie zdradza? Dzwonić! Krzyczał Cabiński na inspicjenta, usłyszawszy w sali tupot. Przez chwilę nie było nic słychać, prócz szelestu kart z błyskawiczną szybkością spadających na stół. Cztery mamuty, w łeb! Płacić dychy! Walet w dół! Pięć, dobre! Zarobeczek jest! Dama w kierach, w łeb! Miejcież wzgląd dla płci pięknej. Dama pik w łeb, płacić! Dosyć, ubierajcie się, tam już, jak Boga kocham, wyją. Kiedy to ich bawi, to czemuż im przeszkadzać? Będziesz się bawił, jak wyjdą i poodbierają pieniądze z kasy, zawołał Cabiński, wybiegając. Rzucono karty i wszyscy gorączkowo kończyli się ubierać i charakteryzować. Co zaczyna? Przesirga. Stanisławski. Już można dzwonić, idę, zawołał Stanisławski i poszedł powoli. Prędzej, teatr rozwalą, krzyczał we drzwiach Cabiński. Grali tak zwany bukiet dramatyczny, albo co kto lubi, to jest komedyjkę, operetkę jednoaktową, wyjątek z dramatu i taniec solowy. Prawie całe towarzystwo brało udział w przedstawieniu. Janka, już ubrana w kostium, siedziała w kulisie i patrząc na scenę czekała na swoją kolej.
Czuła się ogromnie zdenerwowaną wrażeniami dnia całego. Przymykała oczy, zatapiając się w jakimś cichem rozpamiętywaniu słów Grzesikiewicza, który się jej znowu przypomniał, ale się wzdrygnęła, bo ujrzała spoza jego twarzy wynurzający się z głębin uśmiech Kotlickiego i jego twarz satyra. A potem majaczył się jej Głogowski ze swoją wielką głową i dobrym spojrzeniem. Przecierała ręką oczy, jakby chcąc odegnać widziadła, ale ten uśmiech wciąż tkwił w jej pamięci. Co za obrzydliwy pudel z tej Rosińskiej, szepnęła Majkowska, stając przed Janką. Janka wzdrygnęła się i z pewną niechęcią spojrzała na nią. Co ją w tej chwili obchodziło wszystko? I zaczynała ją już gniewać i niecierpliwić ta wieczna walka wszystkich ze wszystkimi. Co ją obchodziła Rosińska, która istotnie grała niemożliwie, szarżowała lub wpadała w ckliwy szablon tam, gdzie było potrzeba tylko trochę uczucia. Mizdrzyła się do pierwszych rzędów krzeseł z rutynicznym, mdłym wdziękiem, co sprawiało wprost niesmaczne wrażenie. Mógłby ją Cabiński nie puszczać na scenę, mówiła Majkowska, nie zważając na milczenie Janki, ale urwała prędko, bo nadeszła Zośka, córka Rosińskiej, która miała tańczyć solo pas z szalem. Stanęła obok Majkowskiej, już ubrana do tańca. Wyglądała w tym swoim kostiumie na lat dwanaście. Figurę miała nierozwiniętą, twarz chudą i ruchliwą, a wyraz doświadczonej kurtyzantki w szarych oczach i cyniczne skrzywienie ukarminowanych ust. Przypatrywała się grze matki i sykała przez zęby z niezadowolenia. Wreszcie nachyliła się do Majkowskiej i szepnęła tak, żeby ją i Janka słyszeć mogła. Niech no pani patrzy, jak ta stara gra. Kto? Matka? Podobno. Niech pani patrzy, jak to się mizdrzy do tego faceta w cylindrze. Podskakuje jak stara indyczka. O! Jak się to ubrała. Koniecznie chce się wydać młodą, a nawet twarzy nie umie sobie zrobić porządnie. Wstydzić się muszę za nią. Myśli, że wszyscy tacy głupi i nie poznają się. Oho! Mnie aby na lapę nie weźmie. Przy ubieraniu się to się zamyka przede mną, żebym nie widziała, jak się szykuje. Ha! Śmiała się prawie nienawistnie. Te chłopy to takie głupie, że we wszystko wierzą, co tylko widzą. Wszystko kupuje dla siebie, a ja to się parasolki doprosić nie mogę. Zosiu, któż słyszał wygadywać tak na matkę? Puh, wielka mi rzecz. Matka, za cztery lata, jak tylko zechcę, to mogę nią parę razy zostać, ale nie głupiam. Oho, bachory, nie głupiam. Jesteś wstrętna i głupi bachor, powiem zaraz matce, szepnęła oburzona Majkowska, odchodząc. Sama jesteś głupia, choć aktorka na stanowisku. Lubię takie, rzuciła za nią Zośka, zacinając usta. Przestań, przeszkadzasz mi słuchać.
Ma też panna Janina kogo słuchać. Stara ma głos jak garnek rozbity, ciągnęła dalej niezrażona. Janka zrobiła ruch niecierpliwy. A jak ona mnie obełguje, żeby pani wiedziała. W Lublinie to przychodził do nas jakiś pan Kulasiewicz. Nazywałam go Kulasem, bo mi nawet cukierków nie przynosił. Wytłukła mnie za to i powiedziała, że to mój tatko. Ha, znam ja takich tatków. Tam był Kulas, w Łodzi Kamiński, a teraz mam ich dwóch. Chowa się z nimi. Ona myśli, że ja jej zazdroszczę. Miałabym też kogo? Takich gołych fatygantów. To nie brak nigdy. Przestań, Zośka, jesteś niegodziwa, szepnęła Janka oburzona do głębi cynizmem tego aktorskiego dziecka. A cóż ja złego mówię? Czy tak nie jest? Odpowiedziała z cudownym akcentem prawdziwej nieświadomości. Pytasz się, któż matkę własną tak obgaduje? No bo proszę pani, po co taka głupia? Wszystkie mają bębenków takich, co coś mają, a ona? I mnie byłoby lepiej, żeby była mądrzejsza. Już ja się urządzę inaczej. Janka cofnęła się ze zdumieniem, patrząc na nią, ale Zośka nie zrozumiała tego, tylko nachylając się bliżej, szepnęła znacząco. Panna Janina już ma kogo? Odbiegła natychmiast, gdyż kurtyna spadła, a taniec miał się zaraz zacząć w międzyakcie. Janka poruszyła się, jakby ją coś plugawego dotknęło. Dreszcz ją przeszedł zimny, jakiś rumieniec wstydu i upokorzenia powlókł jej twarz. Co za brudy, szeptała, patrząc, jak Zośka wchodziła na scenę uśmiechnięta i rozpromieniona. Jej chudy pyszczek harciczki tylko migotał w szalonym tempie walca. Tańczyła z takim temperamentem i wprawą, że i burza oklasków zerwała się z sali. Ktoś rzucił jej nawet bukiet. Podniosła go i cofając się ze sceny, uśmiechała się kokieteryjnie jak wytrawna aktorka, rozdętymi nozdrzami wciągając te objawy zadowolenia. Panno Janino! Zawołała za kulisami. Bukiet? O! Teraz caban musi mi dać akonto. Oni przyszli na mój taniec. Oni mnie wywołują. Skoczyła na otwartą scenę kłaniać się publiczności. Wasze gadanie warte figę. Żeby nie taniec, byłyby puchy, że no. Wykręciła się na palcach, roześmiała triumfująco i pobiegła do garderoby. Zaczęli grać akt niezmiernie płaczliwego dramatu. Córka Fabrycjusza. Fabrycjusza grał Topolski, a córkę Majkowska. Grali zupełnie dobrze, choć Moryś był tak pijanym jeszcze, że nic a nic nie wiedział, co się z nim dzieje. Ale grał tak, że nikt nie poznawał jego stanu. Tylko Stanisławski stał w kulisie i śmiał się głośno z jego automatycznych ruchów i spojrzeń nieprzytomnych. Majkowska podtrzymywała Topolskiego co chwila, bo byłby padł na scenie. Mirowska, chodź no pani i patrz, jak oni grają, mówił do starej aktorki apatycznie dzisiaj usposobionej i oczy mu płonęły gorączkową nienawiścią.
To moja rola. Ja ją grać powinienem. Co on z niej zrobił, bydle pijane? Syczał przez zaciśnięte zęby i gdy zerwały się brawa gorące i pomimo wszystkiego zasłużone. Stanisławski zsiniał i aż się chwycił kulisy, ażeby nie runąć. Taka straszna zazdrość go dławiła. Bydło, bydło, szeptał, wygrażając zaciśniętą pięścią publiczności. Pobiegł potem do inspicjenta. Nie mógł go znaleźć i przyszedł z powrotem. Chodził następnie, ledwie wlokąc nogi za sobą, rozdenerwowany i zły. Córko moja, dziecię ukochane, więc nie odpychasz starego ojca? Przyciskasz do czystego serca ojca zbrodniarza? Nie uciekasz od jego łez i pocałunków? Płynął ze sceny gorący szept Topolskiego i uderzał w starego aktora, że stawał, zapominał piorunowo o wszystkim, porwany grą, i szeptał te same słowa i kładł w te ciche akcenta miłości ojcowskiej tyle uczucia i łez, tyle krwi i zapału, i taki był śmieszny jednocześnie w niepewnem świetle kulis. Z patetycznie wyciągniętymi rękoma do próżni, z głową podaną naprzód, z oczyma utkwionymi w sznur od kurtyny, że Wicek, który to zobaczył, pobiegł do garderoby z krzykiem. Proszę panów! Stanisławski, tam za kulisami pokazuje znowu coś swojego. Pobiegli hurmem, przyglądając się widowisku, a zobaczywszy go jeszcze w tej samej patetycznej postawie, wybuchnęli jednogłośnym śmiechem. To małpa amerykańska. To je taka mamuta afrykańska, co na sto lat żyje, co na ludzi jadła, papier jadła, rolę jadła, sławę jadła i jarze kręćka dostała, tak się objadła. Wołał Wawrzecki, naśladując ton i mowę jakiegoś prowincjonalnego pokazywacza osobliwości. Stanisławski oprzytomniał i obejrzał się poza siebie, a spotkawszy się z oczyma szydzących, zadrżał i opuścił smutnie głowę na piersi. Janka, która była świadkiem całej sceny i w chwili jego ekstazy nie śmiała ręką poruszyć, aby mu nie przeszkodzić, nie mogła już teraz wytrzymać, zobaczywszy łzy w jego oczach i tę całą bandę szyderczego bydła. Podeszła do niego i pocałowała go w rękę z jakąś czcią bezwiedną. Moje dziecko, moje dziecko, szepnął słabo, odwracając głowę, aby ukryć łzy coraz gęstsze. Ścisnął jej silnie rękę i wyszedł. Burza szalonego żalu, bólu i nienawiści wstrząsała nim tak silnie, że ledwie mógł zejść ze schodków. Poszedł na ogródek, ogarnął stamtąd grających i publiczność bezbrzeżnie smutnym wzrokiem i szedł przez werandę ku ulicy, ale zawrócił raptownie i pozostał.
Byłby z niego poważny opiekun, zawołał któryś do Janki po odejściu Stanisławskiego. Założy towarzystwo i będą razem grywać kochanków, rzucił znowu głośno ktoś drugi. Szakale, szakale, rzekła Janka głośno z wyzywającym spojrzeniem. I miała wielką ochotę plunąć im wszystkim w oczy. Tak gwałtowna fala nienawiści zalała jej serce i tak się jej wszyscy wydali podli i nielitościwi. Powstrzymała się jednak i usiadła na powrót, długo nie mogąc się uspokoić. Władysław Stanisław Reymont, Komediantka. Czytała Natalia Hodurek. Ciąg dalszy nastąpi.